Cześć, a dzisiaj filmik jak ustawić, a jest to Casio 1200wh. Przytrzymujemy sobie przycisk w pozycji timekeepingu, Adjust, lewy górny. Przechodzimy do pierwsze, co nam się pokazuje, jest to ustawienie sekund, możemy sobie je zrestartować. A żeby przejść dalej, przechodzimy sobie przyciskiem lewym dolnym Mode. I mamy tak, pierwsze DST, czyli czas Daylight Saving Time, czyli czas letni, w naszym wypadku jest uruchomiony. Mamy sierpień. Strefę wybieramy, więc Berlin, oczywiście nasz ulubiony dla Polski. Przechodzimy dalej, no i możemy oczywiście przestawiać godzinę. Przyciskiem Search, zobaczcie sobie, tak to wygląda. Jak przytrzymamy, to zaczynam trochę przyspieszać, więc momentalnie możemy to wykonać. Dalej mamy minuty, tak samo przyciskiem oczywiście modyfikujemy. Tutaj mamy czas 24-godzinny, widzicie, jak się zmienia na 12, mamy oznaczenie PM, że jest to po południu. Jedziemy dalej, przyciskiem Mode cały czas operujemy. Tutaj mamy rok, kolejny to miesiąc, mamy sierpień, dzisiaj 28. I tutaj co ciekawe jeszcze opcja zmiany długości światła, podświetlenia oczywiście, z jednej na 3 sekundy. Polecam zostawić na jednej, żeby oszczędzać baterię. I tak to, moi drodzy, wygląda. Jesteśmy w tym samym miejscu, więc zrobiliśmy całą pętlę. Co z ciekawostek jeszcze, żeby ustawić, możemy sobie przejść do alarmu i tu Wam pokażę, jak go ustawiać. Przytrzymujemy oczywiście tak samo Adjust. W tym momencie modyfikujemy godzinę. Tak samo tym przyciskiem modem zmieniamy na kolejne. I teraz tak, to jest, jeśli mamy go uruchomionego, więc wyskakuje nam ALM na górze, w tym wolnym okienku, więc jest uruchomiony. Adekwatnie jak przejdziemy dalej, mamy drugi alarm, trzeci, czwarty i piąty. Jesteśmy z powrotem. Jesteśmy jeszcze, no o tym często o to pytacie, jesteśmy w opcji, gdzie ustawiamy na tych zerach, ustawiamy sygnał godzinowy. Widzicie? Jest on, pojawia się sygnał i co godzinę mamy piknięcie. I tak to wygląda. Te opcje cofamy, przechodzimy dalej. Alarm sobie wyłączymy. O, widzicie, znika nam z góry. No i to by było na tyle. Jeszcze z ciekawości, że może ktoś będzie pytał, to jest moduł, może uda mi się pokazać, oj, żeby was nie oślepić, 32,99. Tak to wygląda. Dzięki bardzo i do następnego.